Błażej Ciarkowski i jego słowo architekta, ale nie o słowo samego autora chodzi. Chodzi o te wypowiedzi, rozmowy z tymi architektami, którzy projektowali w czasach PRL-u, żeby trochę przybliżyli nam, jak to wyglądało, bo teraz z różnym nastawieniem oglądamy te budowle, które wtedy powstawały, ale warto zajrzeć trochę głębiej i dowiedzieć się, jak one powstawały, co działo się wokół tego powstawania, jaki był klimat wtedy w kraju, na jakie zapotrzebowanie wtedy architekci musieli odpowiadać, jak tworzyli, dla kogo tworzyli, jakie były pomysły wokół tego. To wszystko w tej książce i to wszystko tutaj na spotkaniu w Memo. Jak to jest z tą architekturą PRL-u? Czego my nie wiemy albo jakie mamy mylne postrzeganie tego, co się tam wtedy zadziało? Co trzeba by było jak najszybciej wyprostować, żebyśmy spokojniej na to budownictwo patrzyli?
Ja myślę, że już patrzymy spokojniej niż chociażby w, nie wiem, latach 90., może nie, na początku XXI wieku. Natomiast co by nam się jeszcze przydało? Więcej wiedzy, większa świadomość o tym, że to wcale nie jest takie złe jakościowo budownictwo, taka fatalna architektura, jak się nam wydaje niekiedy.
No i przede wszystkim jest, bo teraz cały czas mówimy o tym głodzie mieszkań i o tym, że ciągle brakuje. Jednocześnie narzekamy na to budownictwo mieszkaniowe, które w PRL-u się pojawiało, no ale co? Ale trzeba było z czegoś kleić i tak trzeba było jakoś to pomyśleć, żeby się dało.
Ja nie wiem, czy to można powiedzieć, że trzeba było z czegoś kleić. Poczekajmy, aż współczesna mieszkaniówka będzie miała tyle lat, co te znienawidzone przez wszystkich bloki z wielkiej płyty, wtedy porozmawiamy, bo mam podejrzenie, że nie będzie starzeć się dobrze. Jeśli chodzi o liczbę mieszkań, to akurat w pracy nad książką bardzo ładnie wypunktował mnie recenzent. Napisałem zgodnie z prawdą, że 30 lat ciągle nie dogoniliśmy wyników z epoki Gierka. Recenzent na to, ale powierzchniowo budujemy więcej. Czyli jest, jak rozumiem, więcej dużych po prostu mieszkań, a ci, co Nie są w stanie sobie na nie pozwolić, no niech się sami zmartwią.
Właśnie o tym, jak się starzeje to budownictwo, chciałabym się zapytać, bo rzeczywiście ta wielka płyta, no, krzywym okiem wielu na nią patrzyło, no ale są już takie głosy, że wszyscy zakładali, że 30 lat, 30 lat zacznie się sypać, to 30 lat dawno minęło, nic się jeszcze nie sypie, kolejne pokolenia w tych blokach mieszkają, no i jakoś sobie tam nawet dosyć sensownie żyją. Czyli co? Czyli to budownictwo już udowodniło, że przekroczyło wyobrażenia na swój temat.
To znaczy ten okres 20, ja to potem słyszałem 50 lat, to są takie mity trochę, legendy miejskie, które gdzieś wokół tych budynków narosły. To budownictwo na pewno zdało egzamin, bo rozwiązało pewien konkretny problem w momencie, kiedy powstawało. I tutaj nie możemy, niezależnie co sądzimy o przykładowej Retkini w Łodzi, temu zaprzeczyć. Natomiast ja bym zwrócił uwagę na jeszcze jedną rzecz, którą bardzo często w dyskusji o tym, czy coś zachować, remontować, wyburzyć, czy nie, pomijam. Klimat, ekologia. To są naprawdę tony stali, tony betonu, które zostały zużyte. Beton zostawia koszmarnie wielki ślad węglowy. No jeśli to zburzymy, to po prostu cały ten wysiłek pójdzie na marne, plus zostawimy po sobie kolejną budowlę, czyli kolejne CO2, kolejne zanieczyszczenia i tak dalej. Więc ekologicznie jest nie budować, tylko dbać o to, co już jest.
Książka to nie jest tylko mówienie o architekturze, ale mówienie też o tych, którzy stoją za architekturą. To jest pokazywanie, że te bloki same z siebie nie powstały, tylko tam ktoś je wymyślał, tam ktoś je projektował, tam ktoś zostawiał ślad. Bo co? Bo to jest też ciekawsze trochę spojrzenie, bo sam budynek nie opowiada aż takiej historii jak człowiek, który za nim stoi.
Ojej. Budynek też opowiada historię, ale no jest to zawsze historia związana z ludźmi, niekoniecznie tymi, którzy zaprojektowali. Mogą to być użytkownicy, może być to polityczny jakiś decydent, który wymyślił daną inwestycję. Natomiast ja chciałem może i trochę w wyniku takiego zmęczenia budynkami i opisywaniem budynków, no, zwrócić uwagę na tych, którzy Tę architekturę w czasach PRL-u tworzyli i którzy odchodzą, bo jak przygotowywałem ostateczną wersję książki dla wydawnictwa, to na liście rozmówców połowa została przeze mnie objęta już czarną ramką, może nawet więcej. No ja w sumie rozmowy z nim prowadziłem przez 12 lat, więc no, mieli prawo już odejść. Więc to jest taki moment, żeby posłuchać tych ostatnich przedstawicieli zawodu, czy architekta, urbanisty, bo tam są różne, różne postaci przeze mnie przywoływane, którzy opowiadają nie tylko o tym, jak proces projektowy wyglądał, ale też bardzo często o wszystkim wokół. No, oczywiście nie wszystko się w książce znalazło, bo nie mogło.
Ale co, trochę takich smaczków, które pokażą nam ludzką twarz architektury jest, że nie suche fakty, ale też klimat.
Tak, nie tylko suche fakty, może mam takie wrażenie, że tych faktów nie jest aż tak dużo jak na książkę naukową, natomiast klimat, anegdota, historię, kto, gdzie, z kim się spotkał, w jakich okolicznościach i co z tego wynikło. To wszystko i to tak mi się wydaje, że w całkiem sporej ilości jest tam zawarte.
Obserwuje się ostatnio, już od dłuższego czasu na rynku książkowym, na rynku wydawniczym w Polsce takie wzmożenie zainteresowania architekturą i urbanistyką. No oczywiście mamy kilka nazwisk, które są już w takim kanonie, powiedzmy, współczesnego pisania o architekturze i urbanistyce. Mam na myśli na pewno Filipa Springera czy Olgę Drendę, która trochę bardziej tak antropologicznie, etnologicznie, ale podejmują te tematy. Każda z ich książek jest nie dość, że wyczekiwana, to później dość szeroko omawiana, jak również chętnie czytana przez czytelników. Warto wspomnieć również o star architekcie literackim, czyli Grzegorzu Piątku, którego dwie ostatnie książki, w szczególności ostatnia Gdynia, bardzo nagradzana, Paszport Polityki i Michę Czytelników, co również świadczy o tym, że właśnie są to książki czytane, są to tematy po prostu bardzo, po które czytelnicy bardzo chętnie sięgają. To Nike od czytelników jest tego najlepszym dowodem. No i Również pojawiały się inne książki Chomątkowskiej, czy biografii poświęcone Sigalinowi albo małżeństwie Hansenów. Też to były dość popularne pozycje. No i jak ty, powiedzmy, na tym firmamencie umiejscawiasz swoje teksty i swoje miejsce? Czy jesteś takim naszym tutaj trochę łódzkim Grzegorzem Piątkiem? Oczywiście nie chcę was porównywać, ale to jest też, może to pytanie cię trochę bawi, ale to jest też wstęp do tego, co ty deklarujesz we wstępie do książki oraz w jej moście, kiedy mówisz o mnogości historii, to o różnych historiach architektury. A więc wydaje mi się, że to, że tych opowieści jest dużo i że one są różne, że te głosy są różne tych, którzy opowiadają o architekturze, jest ciekawe i chyba zgodne też z twoimi przekonaniami. No, proszę się spozycjonować teraz przed naszymi widzami.
Dobrze, to najpierw dzień dobry Państwu. Bardzo się w ogóle cieszę, że tak licznie Państwo przybyli. Także tak, im dłuższy wstęp, tym dłużej będę mógł się zastanawiać, co odpowiedzieć, bo
To ja cię poratuję. Przeczytam motto z twojej najnowszej książki, o której będziemy dzisiaj mówić. Nie istnieje nic takiego jak historia, istnieją tylko historycy. A więc różne sposoby opowiadania o architekturze i o jej historii, również różne głosy, różne narracje. Ty łączysz właśnie historię architektury w tej książce z narratologią, prawda? Z taką metodologią badawczo-naukową, która właśnie ten kontekst narracyjny bardzo mocno uruchamia. Piszesz też w takim postmodernistycznym duchu trochę o języku architektury, prawda? To jest dość świeża jeszcze myślę, żeby mówić o tym, że architektura posiada język. A więc jak ty przyjmujesz, jeszcze raz może to pytanie inaczej zadam, jak oceniasz właśnie tą dużą popularność tematu architektury, urbanistyki w książkach takich popularnych w sumie i czytanych? Skąd myślisz, że skąd taka żywotność tego tematu?
Powiedziałbym, że moda, tak samo jakieś tendencje, tak jak w tym momencie, nie wiem, zwrot ludowy, tak to nazwijmy, jest na fali i kolejne, kolejne książki wychodzą, mniej lub bardziej, lub jeszcze bardziej udane. Bo autorzy, których wymieniłaś, moim zdaniem są w ogóle bardzo, bardzo różni. To oczywiście wszystko zaczęło się od Filipa Springera i Źle Urodzonych.
Tak, do źle urodzonych myślę będziemy jeszcze wracać.
Tak, to książka, której ja na przykład w tym momencie nie jestem w stanie oceniać jako książki, czy ona mi się podoba, czy nie, bo ona jest dla mnie takim Jakimś zdarzeniu, które nastąpiło, które zmieniło, inaczej, rozpoczęło dyskusję w ogóle o architekturze PRL. Potem Springer jeszcze napisał książkę o Hanserach, skądinąd świetną, a potem poszedł trochę w kierunku ekologii współczesnej. Wrócił trochę do tego, od czego zaczynał, czyli do reportażu, takiego bardziej zaangażowanego, tylko w stronę eko. Bo jeszcze była estetyka miast Iwana Skowronawa oczywiście. I ciężko mi go wrzucić do jednej szuflady czy na jedną półkę z Grzegorzem Piątkiem. Ja w ogóle książki Piątka uwielbiam. A <clears throat> jak ktoś z Państwa będzie na początku, w połowie grudnia nad morzem, to będzie o innej książce rozmowa Grzegorza Piątka ze mną, więc zapraszam do Gdyni, tak przy okazji. Piątek idzie w kierunku właśnie czy samej, raczej historii miast, historii pewnych zdarzeń z dziejów miasta, jak odbudowa Warszawy czy założenie Gdyni. Znowu trudno powiedzieć, że to jest taka stricte książka o architekturze.
No chociaż Piątek jest architektem, nie?
Jest architektem i zaczynał też od takich bardzo konkretnych rzeczy około architektonicznych i w tym momencie moim zdaniem wyszedł poza te jednak dość wąskie, wąskie ramy. Absolutnie ja bardzo miło w ogóle słyszeć, że jest się łódzkim Grzegorzem Piątkiem. Przy okazji książki Miasto Projektanci o łódzkich architektach wyszedłem, że jestem łódzkim Filipem Springerem, więc
Aktualizujemy po prostu.
tak, aktualizujemy i co będzie następne, to się okaże. Natomiast skąd ta moda? Architektura nas otacza, mało się o niej mówi, w sensie lekcje historii, lekcje plastyki w szkole, media głównego nurtu. No, za dużo o tej architekturze moim zdaniem nie ma, a fajnie jak ktoś to wytłumaczy, jak ktoś opowie jeszcze, jaka historia za tym stoi i dlaczego, nie wiem, na przykład Gdynia jest tak chaotycznie zabudowana, bo w gruncie rzeczy jest. I ile jest tego modernizmu w Gdyni? Się okazuje, że wcale nie tak dużo. Więc fajnie, jak ktoś tak troszkę taki utarty z odwróci, opowie trochę więcej. Więc myślę, że to wynika z takiej naturalnej ciekawości naszej dotyczącej tego, co nas otacza w takim bliższym lub większym dystansie. I gdzie, wracając jeszcze do pytania, gdzie ja bym się w tym wszystkim widział, czy to jest książka, jakby nie patrzeć, naukowa, więc chyba trochę inne uniwersum niż to, w którym operuje Piątek, i inne niż to, w którym operuje Springer, i inne niż Chomutowska.
No właśnie, wywołałeś tutaj troszeczkę to, że nie mówi za bardzo się w przestrzeni publicznej, w jakimś takim dyskursie publicznym o tej architekturze i tutaj tak na prędce wymyśliłeś taką hipotezę, że stąd może zainteresowanie właśnie książkami podejmującymi ten temat. No więc ja, przygotowując się tutaj do spotkania z Tobą, wynotowałam sobie, jesteśmy w tygodniu powyborczym, a więc <laughs> zwracałam uwagę właśnie na te aspekty, w jakich kontekstach się pojawiały na przykład kwestie związane z mieszkalnictwem, z projektowaniem, z urbanistyką czy z architekturą. No i kilka tematów się pojawiło i ustaliliśmy tutaj wspólnie przed spotkaniem, że spróbujemy się króciutko zmierzyć z nimi. One nie są oderwane od tej książki, chociaż książka oczywiście traktuje przede wszystkim o okresie PRL-u, to myślę, że te aktualne tematy, one w jakiś sposób nawiązują i będą nas do książki zawracać cały czas. A więc też nie uważam, że sensem spotkania autorskiego jest omawianie książki jak gdyby rozdział po rozdziale, bo tutaj zachęcamy oczywiście do kupna i do lektury, a na spotkaniu możemy po prostu uzupełnić o pewne rzeczy. No i tak, to odwołując się do tych właśnie wszystkich debat okołowyborczych, rozmów, dyskusji, no to dajmy na pierwszy ogień debatę i wpadkę, przejęzyczenie Joanny Scheuring-Wielgus z Nowej Lewicy, która w debacie powiedziała, że Lewica wybuduje w swojej kadencji 300 mieszkań. No to oczywiście było przejęzyczenie, chodziło o 300 tysięcy. No i co nam to mówi tak naprawdę, kiedy słyszymy taką deklarację z telewizora? Czy to jest dużo, 300 tysięcy mieszkań za jednej kadencji, czy mało? No można znaleźć w książce Błażeja odpowiedź na pytanie, ile wybudowano w okresie PRL-u mieszkań. Tutaj jeszcze porównywaliśmy takie szacunki, no powiedzmy, że zgodziliśmy się na około 6 milionów, tak, przez okres tych 40 lat, czyli 10 jak gdyby kadencji, prawda? Czyli jakby ta Scheuring-Wielgus 300 tysięcy w czasie jednej kadencji, czyli w czasie 10 kadencji, szybko przeliczając 3 miliony, tak? No czyli mniej więcej tyle, co w połowie PRL-u, gdyby Lewica 10 kadencji rządziła, to oczywiście niemożliwe, prawda? A więc powiedz, czy to jest w dzisiejszej perspektywie realny postulat, wykonalny i czym właśnie różnią się warunki dzisiejsze od tych warunków, które mieli budowniczowie bloków mieszkań w okresie PRL-u?
Moim zdaniem, znaczy, oglądałem debatę, chociaż wcale nie zamierzałem.
Jakoś w ogóle ta kwestia gdzieś puściłem ją mimo uszy, bo ciężko mi uwierzyć, że powstanie w Polsce masowy, centralny, w sensie tworzony przez rząd program budowy tanich mieszkań. Po prostu w to nie wierzę. Trochę jak niewierny papież, dopóki nie zobaczę czegoś więcej niż budynki wzniesione w programie Mieszkanie Plus, które powstają, które całkiem są ciekawe, natomiast jest ich mało. Za mało. Po prostu nie uwierzę nawet w te 300 tysięcy.